Modlitwa o wschodzie słońca. Dietrich van Hafer. Panie, do ciebie wołam o wschodzie słońca. Pomów mi modlić się i zebrać myśli. Sam nie jestem w stanie. Wewnątrz mnie jest ciemność, ale u ciebie jest światło. Jestem samotny, ale ty mnie nie opuszczasz. Jestem małoduszny. Ale u Ciebie znajdę pomoc. Jestem niespokojny, ale w Tobie jest pokój. Jestem pełen goryczy, ale Ty jesteś cierpliwy. Nie rozumiem dróg Twoich, ale Ty wiesz, która droga jest właściwa dla mnie. Ojcze w niebie, Tobie chwała i dziękczynienie za spokój nocy. Tobie chwała i dziękczynienie. Za nowy dzień Tobie chwała i dziękczynienie za Twą dobrość i wierność, które okazałeś mi dotychczas. Wyświadczyłeś mi wiele dobrego spraw, bym umiał przyjąć w pokorze doświadczenie z rąk Twoich. Ty nie włożysz na moje barki więcej niż mógłbym unieść. Ty sprawiaw, że wszystkie wydarzenia służą jak najlepiej Twoim dzieciom. Panie Jezu Chryste, Ty byłeś biedny i udręczony, schwytany i opuszczony. Tak jak ja, Ty znasz całą ludzką nędzę. Ty zostajesz ze mną, gdy nie ma przy mnie wadnego człowieka. Ty nie zapominasz o mnie i szukasz mnie. w bym Cię rozpoznał i nawrócił się do Ciebie, Panie, słyszę Twoje wołanie i idę za Nim, pomóż mi. Duchu Święty, daj mi wiarę, która ratuje mnie przed zwątpieniami i przywarami. Daj mi miłość do Boga i ludzi, która tłumi wszelką nienawiść i każdą gorycz. Daj mi nadzieję, która wyzwala mnie ze strachu i zrezygnowania. Naucz mnie poznawać Jezusa i czynić Jego wolę. Trój jedyny Boże, mój stwórco i mój Zbawicielu, do Ciebie należy ten dzień, moje życie jest w Twoich rękach. Święty miłosierny Boże, mój stwórco i mój Zbawicielu, mój sędzio. I mój wybawco, Ty znaw mnie i moje drogi, i wszystko, com uczynił. Ty bez względu na osobę nienawidziw zła i kawy wie na tym i na tamtym świecie. Tym, który wywczewę o to proszą, odpówcza w gwechy, a dobro kochaw i nagradza wie na tym świecie pocieszonym sumieniem, a w życiu wiecznym, Koroną sprawiedliwości. Przed Tobą myślę o moich najbliższych, o moich współwięźniach i o tych, którzy czynią w tym domu swą trudną powinność. Panie, zmiłuj się. I pozwól mi w tym czasie tak wyjść, by mógł odpowiedzieć za to przed Tobą i ludźmi. Panie, cokolwiek przyniesie ten dzień. Niech imię Twoje będzie błogosławione. Amen.